Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest osoba bardzo znana. Przede wszystkim nie tylko w Polsce, ale i w Europie, w świecie, w Stanach Zjednoczonych, bo jest to w końcu były minister spraw zagranicznych Rzeczpospolitej Polskiej, a wcześniej jeszcze minister obrony narodowej, marszałek Sejmu, dzisiaj poseł do Parlamentu Europejskiego, bardzo tutaj słuchany uważnie. Panie ministrze,
Dzień dobry, panie marszałku.
Panie ministrze, ostatnio miałem okazję wysłuchać bardzo ciekawego wykładu dotyczącego roli instytucji w rozwoju każdego kraju i państwa. Była postawiona teza, która już się przewija od wielu lat, że to od instytucji zależy, czy któryś kraj się rozwija, czy ludzie się bogacą, czy wręcz przeciwnie, ten kraj upada. I tak pomyślałem sobie, że bardzo dobrym przykładem, nie tylko tym jednym, są Stany Zjednoczone za czasów Donalda Trumpa, bo tak na dobrą sprawę tą, tą jego taką bardzo ofensywną, populistyczną politykę zatrzymały instytucje Stanów Zjednoczonych Ameryki.
Tak, ale jednocześnie też Trump nie podważył generalnie rzetelnej pracy sądownictwa amerykańskiego, co oznacza, że inwestując w Stanach Zjednoczonych nie boimy się, że rząd to skonfiskuje czy doprowadzi do ruiny. No bo decyzje na przykład o inwestycjach to są decyzje indywidualnych firm czy wręcz indywidualnych osób.
Tak jest.
No i w Polsce mamy z tym problem. Rząd obiecywał, że stopa inwestycji wzrośnie z dwudziestu na dwadzieścia pięć procent, tymczasem spadła, jest najniższa od dekad. Także dlatego, że inwestorzy, zarówno polscy, jak i zagraniczni, boją się, że w dyspucie z rządem może to być rozstrzygnięte nie merytorycznie, tylko według presji politycznej. Instytucje w tym sensie mają znaczenie. Nic nowego. Już klasyk gospodarki rynkowej, Adam Smith, jego przepis na dobrobyt to było pokój, niskie podatki i uczciwe rozstrzyganie sporów. I nic się nie zmieniło,
To prawda, ale tak patrzę w, te, w tym pryzmacie także na przykład Federacji Rosyjskiej, no bo można postawić, myślę, tezę, że ta inwazja Rosjanom nie wyszła, przynajmniej nie tak, jak sobie zakładali, ze względu na to, że te instytucje Federacji Rosyjskiej nie funkcjonowały.
bo zostały wszystkie podporządkowane woli jednego człowieka. I na Węgrzech, a także w Polsce też jesteśmy, no nie, nie u celu, ale na części tej drogi. I to się, wojna weryfikuje wydolność różnych systemów.
Mhm.
I okazuje się, że putinizm, czyli system oparty na powszechnym kłamstwie, strachu i złodziejstwie, jest nieskuteczny. No bo się okazało, że rozkradli benzynę, rozkradli Części, za, części zamienne nie zapłacili żołnierzom.
Wszystko rozkradli.
Znaczy, okazuje się, że jak się ma kraj o P K B Rosji, czyli porównywalny z Włochami i jednocześnie wydaje się na jakieś mosty na Krym, na jeszcze utrzymanie tych miast północnych i na dziesiątki superjachtów po kilkaset milionów każdy, no to na okręty wojenne już nowoczesne już nie starcza, prawda? Jest w tym jakaś pozytywna myśl.
To prawda, aczkolwiek trochę strach zagląda w oczy, bo patrząc na politykę, którą przywołał pan minister i Polski, i Węgier, ale skupmy się na, na Polsce, rozmontowywanie instytucji powoduje, że one zaczynają gnić. I to chyba możemy obserwować dzisiaj w Polsce.
Znaczy gnić i to jest strach dla każdego obywatela. Poprzednio mieliśmy już sprawę pana Kościelnika, który miał tą, tego pecha, że stanął na drodze kolumny pani premier Szydło i był przesłuchiwany dwadzieścia sześć razy tylko po to, żeby udowodnić rzuconą natychmiast tezę ministra spraw wewnętrznych Błaszczaka, że on jest winien. I, i to się może zdarzyć każdemu z nas. Dzisiaj mamy historię pani naczelnik poczty w Pacanowie, która śmiała powiedzieć posłowi swojemu, który jednocześnie jest ministrem, że, że, że martwi ją drożyzna. W ciągu piętnastu minut była na, na dywaniku i ją wysłano na urlop. Znaczy, to oznacza, że budowany jest w Polsce system, gdzie wola polityczna jest silniejsza, ma być rozstrzygająca ponad prawem i ponad instytucjami. I to jest oczywiście patologia.
I to jest zagrożenie dla każdego obywatela.
Dla każdego obywatela, każdy z, nie, z nas może być Sebastianem K. albo panią naczelnik z Pacanowa.
A to w takim razie przykład Ukrainy. Czy to w jak skuteczny sposób Ukraina przeciwstawiła się tej inwazji Federacji Rosyjskiej, proputinowskiej po Rosji, no to z pewnością jest efekt dozbrojenia, szkolenia i tak dalej. Ale czy to też nie jest efekt, że Ukraińcy zaczęli budować ten fundament pod swoje instytucje, ponieważ wiemy doskonale, że na przestrzeni ostatnich kilkunastu, kilkudziesięciu lat no mieli z tym ogromny problem.
Mieli i uważam, że to, o czym pan marszałek mówi, jest po pierwsze um, przyczyną ich relatywnych sukcesów w, te, w tej wojnie, ale jest też przyczyną tej wojny. Bo Ukraińcy zaczęli konstruować system rozproszony, system z samorządem, system na modłę europejską. Tłumaczono mi, dlaczego Mariupol, miasto rosyjskojęzyczne, walczył tak zacięcie z inwazją rosyjską. Bo oni tam po raz pierwszy w historii poczuli się gospodarzami swojego miasta, bo wprowadzano, wprowadzono reformę samorządową na polską modłę.
A, a teraz będzie jakiś mianowany z Moskwy yy, spadochroniarz.
Ochroniarz.
Yy, proszę zauważyć, jak walczy armia ukraińska. To są małe jednostki dowodzone przez sierżantów w rozproszeniu podejmujące decyzje, a nie każdy yy, yy, oficer czekający na rozkazy z Moskwy. To się okazuje skuteczniejsze po prostu. Ale uważam, że to jest też powód, dla którego Putin dokonał inwazji, bo on nie chciał dopuścić do tego, żeby Ukraina, idąc drogą europeizacji, odniosła sukces. Dlaczego? No bo te narody rzeczywiście są dość bliskie. Jakby Ukraina odniosła sukces, to Rosjanie by mogli zażądać tego samego.
No samego.
A to by było zagrożenie dla systemu sprawowania władzy w Rosji, dla putinizmu i dla samego Putina.
No, te, te rozmowy podsłuchiwane żołnierzy rosyjskich, o których informują Ukraińcy, potwierdzają tą tezę, bo oni są zdumieni, na jakim poziomie, chodząc, rabując, kradnąc po domach, mieszkaniach Ukraińców, Ukraińców są zdumieni, na jakim poziomie Ukraińcy żyli. Więc wydaje mi się, że nie tylko Putin, ale i cała elita rosyjska poparła tą, tą wojnę i tą inwazję, bo właśnie bali się tego, o czym pan minister mówi, że w pewnym momencie zwykły Rosjanin zobaczy, a Ukraińcy zawsze byli tacy traktowani jako gorsi chyba, e, zobaczy, że kurczę, no to jeśli Ukrainiec może lepiej żyć, to, to dlaczego ja tak nie żyję?
To chyba wynika troszeczkę też z tego, że Rosjanie wprowadzili niby armię zawodową, ale do tej armii zawodowej na tym poziomie szeregowca szli raczej przedstawiciele wiejskich i raczej,
To prawda, tam nie walczą chłopcy z Moskwy i z Petersburga.
prawda, i mniejszości. Te najgorsze zbrodnie w Bucza i Irpin to są jacyś Burjaci.
Tak. Tak.
No ale umówmy się, nic nowego pod słońcem. W mojej części Polski przynajmniej jeszcze pamiętają, jak nas wyzwalała armia radziecka.
Mhm.
Ruki wierch, dawaj czasy, gdzie żeńszczyny.
Mm.
Znaczy, to wydaje się ten, ten kontrakt państwa rosyjskiego ze, ze swoim żołnierzem jest taki.
Tak jest. Nic się nie zmieniło.
Będziemy ci mało płacić, będziemy cię traktować fatalnie, ale jak dojdziesz na teren wraży, hulaj dusza, piekła nie ma.
Nie ma.
Tak było w reszcie Europy do osiemnastego wieku. Zajęcie miasta oznaczało masakrę.
Tak jest. Gwałty, rabunki i masakra.
Czy ta. W dziewiętnastym wieku Europa Zachodnia, dowódcy doszli do wniosku, że to jest kontrproduktywne.
Tak jest.
I, i zaczęto pilnować żołnierzy.
Nie nawet żołnierze.
Rosja jeszcze ten proces ma przed sobą.
No to szkoda niestety, bo jednak Rosjanie posuwają się pomimo ogromnych strat do przodu. Jak zwykle nie liczą się z życiem ludzkim ani tych, których atakują, ani, ani swoich obywateli. I zastanawiam się, bo wygląda na to, że ta wojna jednak długo potrwa. Czy światu wystarczy jeszcze empatii i takiego mocnego wsparcia dla Ukrainy, jaki widzimy do tej pory?
Nie wiem, czy długo potrwa, bo Straty, jakie ponoszą Rosjanie po to, żeby zdobyć kolejne mikroskopijne skrawki terytorium, są nieproporcjonalne. Znaczy dzisiaj toczy się już kolejny tydzień bitwa o miasteczko wielkości naszego kujawskiego Inowrocławia, które w ogóle nie jest strategiczne. Więc Rosjanom się po prostu mogą skończyć rakiety i czołgi, zanim zajmą jakieś kolejne znaczące terytoria Ukrainy. A jeśli do tego czasu, do końca lata, do, Ukraińcy zostaną przeszkoleni i, i ten zachodni sprzęt naprawdę do, dotrze na pole bitwy,
I będą potrafili go obsłużyć.
a, a mają przewagę informacyjną pola bitwy nad Rosjanami dzięki współpracy wywiadowczej, to wynik tej wojny może jeszcze nas wszystkich zaskoczyć.
No mam nadzieję, że tak będzie, bo nawet wczoraj usłyszałem taką opinię, czy też przeczytałem taką opinię, żeby nie popełnić takiego, tego samego błędu, co w Afganistanie, że Afgańczycy, armia rządowa dostała bardzo dużo nowoczesnego sprzętu, z którego po prostu nie potrafili później skorzystać. Chociaż podejrzewam, że to jest tylko malutki element prawdy, jeśli chodzi o Afganistan.
Tam inny proces nastąpił. Gdy Trump otworzył negocjacje z talibami, to co usłyszał przeciętny Afgańczyk? Że następnym waszym rządem będą talibowie. Wobec tego nie warto ryzykować życiem w obronie tego rządu.
Chować życie.
Tam nastąpił kolaps polityczny, a nie klęska wojskowa.
Okej, no to miejmy nadzieję, że Ukraińcy w zupełnie inny sposób, bo to nie ma porównania zresztą Afganistanu do Ukrainy.
Ukraińcy wiedzą, że walczą o tożsamość, o to, żeby w ogóle móc być Ukraińcami. Dla nich to jest wojna o wszystko.
No to prawda. No wszystko. No to prawda, a Rosja próbuje ich zrujnować do szczętu, bo nawet tak patrząc przez pryzmat tego, jeśli ktoś mówi o tym, że Rosja chce przejąć tereny ukraińskie, jeśli chodzi o obwód ługański, doniecki, no to z drugiej strony zastanawiam się, po co go w takim stopniu niszczą. No bo jeśli to miałoby kiedyś zostać w Federacji Rosyjskiej, mam nadzieję, że nie, no to przecież oni sobie tylko ruiny tak naprawdę przygotowują pod to miejsce, w które chcieliby zająć.
Jest to oczywiście powód też techniczny. Rosjanie nie mają precyzyjnych bomb i precyzyjnej broni, ale oni po prostu inaczej nie potrafią.
Broni.
Pamiętajmy, celem Rosji jest eksterminacja Ukrainy jako państwa, jako odrębnej kultury. Robili to w dziewiętnastym wieku, rusyfikując Ukraińców. Robili to w latach trzydziestych, zamordowali sztucznym, sztucznie wywołanym głodem pięć milionów Ukraińców i robią to ponownie teraz. To jest moim zdaniem ostatnie podrygi rosyjskiego imperium.
I Ukraińcy muszą po prostu pokazać Rosjanom, że projekt neoimperialny jest zbyt kosztowny, nie opłaca się i to jest jedyna nadzieja na to, żeby Rosjanie się zajęli wreszcie inwestowaniem we własny naród i we własny kraj, który i tak już jest największy na świecie.
Czy w takim razie reszta świata, powie, powiem to tak kolokwialnie, niektórzy z reszty świata cackają się z Federacją Rosyjską tylko i wyłącznie dlatego, że mają broń nuklearną, czy chodzi też o surowce energetyczne, od których podobno mamy się odciąć? Chociaż idzie to jak po grudzie, no bo jeśli chodzi o ropę, powiedzmy, że się udało, no ale na horyzoncie jest ważniejszy cel, czyli zerwanie z kupowaniem gazu od Rosji.
Nasz rząd ustawił się w roli takiej jak państwa bałtyckie, to znaczy tego, który domaga się najtwardszych możliwych sankcji. Ja pytałem tutaj naszych kolegów z partii rządzącej, europosłów, czy macie to policzone? Bo pokazywaniem, jacy to jesteśmy antyputinowscy, to raz, to daje dużo satysfakcji, ale moim zdaniem sankcje powinny być bardziej dotkliwe dla Rosji niż dla nas.
Oczywiście.
A nie dla wszystkich zaś.
A, nie dla wszystkich. No tak, bo zaczynają ludzie się zastanawiać nad kosztami, chociaż w Polsce nie ma wątpliwości chyba nikt, kto jest wrogiem, ale patrząc na ceny energii, gazu, no
Prawda? Patrząc na te puste zwały węgla, na to, na to, że mamy chrustem się ogrzewać, znaczy sankcje nie powinny być aż tak dotkliwe dla naszych społeczeństw, żeby te społeczeństwa się odwróciły przeciwko wojnie. Znaczy, i to w sytuacji, gdy
o właśnie, i to jest klucz, o, to jest klucz, co, co pan minister powiedział, bo nie chciałbym, żebyśmy tu zostawili jakieś wrażenie, że my jesteśmy za jakąś miękką polityką wobec Rosji i zmniejszaniem sankcji.
nie, chodzi właśnie o to, żeby,
Właśnie chodzi o to, żeby im tak ich docisnąć z jednej strony, żeby to ich bardzo dużo kosztowało, a z drugiej strony, to jest kluczowe zdanie,
żeby podtrzymać polityczne poparcie naszych społeczeństw dla y, utrzymania poparcia dla Ukrainy w średnim okresie.
tak jest, nie tylko polskiego, właśnie, no właśnie, no właśnie.
I to w sytuacji, ja byłem w Waszyngtonie trzy dni temu, rozmawiałem osobiście z szefem Naftohazu. Pytam go, czy prawdą jest to, co czytam w mediach, że wy nadal importujecie gaz z Rosji i co więcej, nadal y, jesteście y, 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 ścieżką tranzytu rosyjskiego gazu do Europy.
Zetu, przesyłu.
Tak. Dostajecie pieniądze? Tak, od Gazpromu. To znaczy, miejmy świadomość, my wprowadzamy sankcje, czy postulujemy sankcje twardsze niż wprowadzili sami Ukraińcy.
No pytanie, czy Ukraińcy mają inną alternatywę.
I pytanie, czy jeśli odetniemy rosyjski gaz na granicy Unii, to czy to będzie dobre dla Ukrainy, bo to pozbawi ich części wpływów.
No to w takim razie nie ma wątpliwości co do tego, że Ukrainę trzeba włączyć do tej Unii Energetycznej, którą zaproponował wiele lat temu pan premier Jerzy Buzek.
Trzeba.
Z sukcesem ją tutaj realizował. Ostatnio ma ogromny sukces, jeśli chodzi o to zapełnianie magazynów gazu do końca tego roku w wielkości dziewięćdziesiąt procent. W związku z powyższym, jeśli mamy się wszyscy odciąć od Rosji jako Unia Europejska, to ze świadomością taką, że musimy w to włączyć także Ukrainę, więc chyba nie ma innej ścieżki jak Ukraina w Unii Europejskiej. Chociaż będzie to trudne.
A przynajmniej Ukraina jako kandydat, Ukraina negocjująca rozdziały, bo Ukraina jeszcze wdraża umowę stowarzyszeniową, której tekst zamknęliśmy w dwa tysiące jedenastym roku podczas prezydencji polskiej. To w zasadzie wprowadza Ukrainę do jednolitego rynku, ale potem nie sądzę, żeby był klimat na jakieś drogi na skróty czy jakąś um, um, pobłażliwość, jeśli chodzi o wykonanie warunków wejścia do Unii. Tutaj Węgry i Polska wielką niedźwiedzią przysługę wyrządziły wszystkim krajom aspirującym do Unii Europejskiej, w tym Ukrainie, bo przekonały Zachód Europy, że z tymi wschodnimi Europejczykami jest coś nie tak, jeśli chodzi o yy, praworządność. I trzeba ich pilnować, trzeba podwójnie yy, się przyglądać, czy już sobie poradzili z korupcją i praworządnością yy, i, i to moim zdaniem opóźni rozszerzenie.
No tak, i z pewnością to, wracając do początku, to rozmontowywanie instytucji też jest fatalnym sygnałem dla wszystkich tutaj, bo
Fatalnym sygnałem dla wszystkich, ale też yy, yy, to, żeby to już nie miało miejsca wobec przyszłych członków Unii Europejskiej, jest przecież w naszym polskim interesie, bo my pod koniec, w przyszłej dekadzie, zapewne będąc już znacznie zamożniejszymi, staniemy się płatnikami netto.
w interesie.
Więc to też nasze pieniądze będą odbudowywać Ukrainę i ją podnosić cywilizacyjnie w ramach funduszy preakcesyjnych i już członkowskich. No to my chcemy, żeby nasze polskie pieniądze nie poszły na jakichś oligarchów, na jakąś korupcję. Więc w naszym interesie jest to, żeby móc dyscyplinować także przyszłych członków, gdyby zaczęli obniżać standardy, tak jak dzisiaj robi to Polska.
No to jest niezwykle ważne, bo to zaufanie jest niesamowicie istotne. Ja pamiętam, jak Pracując w Ministerstwie Rozwoju Regionalnego, opracowywaliśmy programy transgraniczne na wewnętrznych i zewnętrznych granicach Unii Europejskiej i miałem takie ciekawe doświadczenie, że Komisja Europejska zdecydowała, żeby pewnymi programami transgranicznymi na granicy Polski i Niemiec zarządzali Polacy. Niemcy byli absolutnie przeciwni. To było dwanaście, ponad dwa, no trzynaście lat temu. Niemcy byli absolutnie przeciwni, bo mówili wtedy, jak Polacy, ale jak oni sobie z tym poradzą? Przecież tam nie ma dobrej ustawy o zamówieniach publicznych. Nie mieli absolutnie zaufania do tego, że będziemy potrafili w sposób taki rzetelny zarządzać tymi pieniędzmi. I później powtórzyła mi się ta sama sytuacja, jak był program Polska, Białoruś, Ukraina i była propozycja, żeby to Ukraińcy częścią zarządzali, to po polskiej stronie pojawił się znak zapytania, czy oni na pewno będą potrafili to w sposób rzetelny rozliczyć, czy te pieniądze gdzieś bokiem się nie rozpłyną. To już mamy pewnego rodzaju doświadczenia potwierdzające tą generalną tezę, o której pan mówi. No właśnie, ale jeśli odetniemy się od tej taniej ropy, taniej gazu, już się odcięliśmy właściwie jako Polska, no to pytanie brzmi, w jaki sposób możemy sobie obniżyć rachunki za gaz, za ogrzewanie naszych domów, bo wiemy, że to, co będziemy, nie zabraknie nam gazu, to już wiemy, no, ale będziemy kupować gospodarstw domowych.
Przynajmniej dla, dla gospodarstw domowych wydobywamy dość w Polsce, prawda?
Tak jest.
Mówimy tak naprawdę o przemyśle nawozów sztucznych i przemyśle petrochemicznym.
Tak jest, no ale te ceny będą, te ceny będą wyższe. Jak my możemy obniżyć te rachunki? Ja wiem, że pan minister już próbuje swój rachunek obniżyć w swoim gospodarstwie domowym.
Staram. Co jest niełatwe w zabytku, bo wszystkie tego typu inwestycje są tym trudniejsze. Najlepsza energia jest oczywiście ta, której nie zużyjemy, więc skorzystałem z ulgi termoizolacyjnej, ale też jestem prosumentem. No bo niestety rząd nam tego nie ułatwia. Jedną z pierwszych decyzji zaraz po zlikwidowaniu konkursów do służby cywilnej była walka z wiatrakami.
Cywilnej. Kam. Skuteczna zresztą. To im trzeba przyznać niestety.
Tak. No i zapłacimy, będą oczywiście twierdzić, że nie, ale jestem przekonany, że niestety zapłacimy kary w arbitrażu, znaczy setki milionów.
Tak, milionowe. Setki milionów, no tak, setki milionów.
Ja zdążyłem, ale gdyby dzisiaj ktoś, jak dzisiaj ktoś chce za, założyć instalację fotowoltaiczną na przykład, no to już ma znacznie gorsze warunki rozliczania tego.
Tak, to prawda. Od pierwszego kwietnia już pogorszyli te warunki.
Prawda? Dlaczego? Bo, bo rząd PiSu sprzedał pięćdziesiąt osiem bodajże miliardów, miliardów złotych uprawnień do emisji C O dwa Ale większość tych pieniędzy wydał na przekupstwo polityczne, a nie zgodnie z przeznaczeniem na inwestycje proekologiczne, czyli na przykład na modernizację polskiej sieci przesyłowej.
No właśnie, bo to jest problem, bo nawet jakby...
Teraz mówią, że musimy ograniczać fotowoltaikę, bo nam się grzeją sieci i transformatory.
No właśnie.
No grzeją się, boście nie zainwestowali w modernizację.
W związku z powyższym, nawet gdybyśmy nastawiali dzisiaj wiatraki na lądzie, a nie tylko na morzu, gdzie są droższe o dwieście pięćdziesiąt procent, gdyby nastawiać, porobić fotowoltaikę czy biogazownię w końcu, to i tak nie byłoby jak tego odebrać, bo mamy potworne zapóźnienia.
A można przecież, a można przecież zrobić kolejny program taki jak Mój Prąd, ale premiować to, żeby ludzie instalowali sobie baterie, żeby tą górkę w środku lata, w południe zdjąć z, z sieci przesyłowych, tak?
Nie. No,
No, znaczy, co za problem? Znaczy, każdy wie, że to można zrobić.
no i właśnie, i teraz pytanie brzmi, w czym ten rząd ma problem, bo od dwudziestego czwartego lutego przekonuje, mówi, zgadzamy się z tym, że trzeba importować, przestać importować surowce energetyczne z Rosji, chociażby węgiel, który na potęgę importowali w ostatnich latach.
Znaczy, no, gdyby pan Falenta nie siedział, to by zarabiał krocie na, na importowaniu rosyjskiego węgla.
Gdzie? Dokładnie, dokładnie. I teraz, i teraz pytanie brzmi, jaki oni mają problem, bo to jest w ogóle nie, znaczy to już się przyzwyczailiśmy, że oni są, że oni są niekons- niekonsekwentni wobec tego, co mówią i robią, ale tak, no powiedzmy, że mówią słuszne rzeczy, tylko z drugiej strony, jeśli chodzi o, o energetykę, ale z drugiej strony w sposób formalno-prawny nie pozwalają realizować niczego z zakresu odnawialnych źródeł energii, bo, bo popsuli fotowoltaikę, nie możemy robić wiatraków i praktycznie rzecz biorąc biogazownie też stoją w miejscu.
Pierwotnie to była polityka, pamiętajmy. Bo byli zafiksowani w swoim antyeuropeizmie na obronie węgla.
Okej, no ale,
Fedrujemy do ostatniego atomu węgla półtora kilometra pod ziemią.
ale dwudziestego czwartego lutego wszystko zmienił, a nie zmieniło się ich myślenie.
Znaczy, mam wrażenie, że po cichu się wycofują z tego szaleństwa, no bo jednak Ostrołękę najpierw za miliard zbudowali, teraz ją burzą.
Burzą.
Znaczy, ale co się pisowska kasta do, obłowiła tam, w, to się obłowiła, prawda? I teraz już widzą, że um, energie odnawialne to nie tylko ratunek dla klimatu, ale też ratunek przed Putinem. Tylko dlaczego tego nie widzieli przez siedem lat? Przecież to było oczywiste przez siedem lat.
No ja niestety nie widzę też tego, żeby cokolwiek robili w tym zakresie, bo powinni zdejmować bariery formalno-prawne do tego, żeby to się rozwijało, a tego nie robią, wręcz przeciwnie. Wręcz przeciwnie. Przecież pierwszego kwietnia utrudnili wręcz realizowanie fotowoltaiki w Polsce, a nie ułatwili.
Oczywiście problemem jest to, o czym rozmawiamy, sieci przesyłowe, nie ma jak tego odebrać. Chociaż nie jest to do końca prawda, bo jak słyszę, bo są ludzie, którzy chcą stawiać farmy fotowoltaiczne u mnie w województwie lubelskim, która jest nazywana Toskanią Polski, bo mamy najwięcej dni słonecznych w roku, jakby ktoś nie wiedział.
Wow.
I, ale problem polega na tym, że albo jedni słyszą, że okej, nie mamy możliwości was przyłączenia, bo, bo, bo nie mamy wolnych mocy, ale gdzieniegdzie mówią im po cichu, słuchajcie, mamy, ale wszystko jest zarezerwowane pod wiatraki na Bałtyku, które będzie stawiała spółka Skarbu Państwa, oczywiście za pieniądze europejskie.
Tak, tak. Tak. Są też takie drobne kwestie, które można by ułatwić. Przecież fotowoltaika się idealnie nadaje na gorsze gleby, prawda? Odrolnienie, odrol, znaczy B, odrolnienie czwartej klasy gruntów jeszcze się opłaca, a już trzeciej klasy się nie opłaca. Ale to wymaga na przykład decyzji środowiskowych i, i, i decyzji o pozwolenia na budowę. Mimo że ja wiem z doświadczenia, że te panele, one nie są, one nie, przynajmniej nie muszą być wmurowywane w glebę. Wystarczy wbić, no to wtedy nie są trwale związane z glebą. Można by to robić na jakieś oświadczenia, prawda? Ułatwić to ludziom, a nie utrudniać.
To prawda. Na koniec, wracając do początku naszej rozmowy, prosto z mostu, czy jesteśmy w stanie w przyszłości e, na nowo zbudować instytucje w Polsce, ale w taki sposób, te fundamenty, żeby ktokolwiek nie przyjdzie do władzy w Polsce, nie był w stanie już ich rozmontować tak, jak to robi dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość?
Instytucje, konstytucje są ważne, ale są tylko na tyle silne, na ile jest silna wola ludzi, którzy nimi zawiadują w ich obronie. Najlepszą konstytucję na świecie można podważyć, jeśli ludzie nie chcą bronić zasad, które za nimi stoją. Oczywiście trzeba przywrócić bezpieczniki w systemie konstytucyjnym państwa. Trzeba zakończyć te idiotyczne spory z instytucjami europejskimi.
Europejskiej.
No, znaczy, czy warte jest utrata tych wszystkich pieniędzy, reputacji, zdolności perswazji wobec Unii w dobie wojny po to, żeby Ziobro mógł kilku patałachów, którzy nie potrafili zrobić normalnej kariery w systemie sędziowskim, zrobić posłusznymi sędziami? Czy to naprawdę jest polski interes? Czy primum non nocere? Po pierwsze musimy przestać przeszkadzać, a potem trzeba wejść na ścieżkę powrotu do normalnej polityki, która jest w interesie narodowym, to znaczy budowania silniej zintegrowanej Europy, Unii energetycznej, Unii obronnej i moim osobistym zdaniem wejścia do strefy euro. Rozmawiamy tu w Strasburgu, w strefie, nie wiem jak we Francji, ale w Belgii wiem, że kredyt hipoteczny kosztuje półtora procenta.
Tak, dokładnie.
W Polsce w tej chwili dziewięć procent.
Więc mogli nasi młodzi ludzie bez ryzyka kursowego, bo, bo, bo zarabialiby w euro, mogliby mieć pożyczkę na dom czy na dom za półtora procent, a nie za dziewięć.
W Polsce zainteresowanie kredytami hipotecznymi spadło o siedemdziesiąt procent w ciągu ostatnich dwóch miesięcy, a szykuje się kolejna podwyżka.
A szykuje się kolejna podwyżka.
To ciekawa sprawa o tym euro, też na pewno na inną rozmowę, ale chciałbym powiedzieć Państwu i powiedzieć Panu Ministrowi, że w ubiegłym tygodniu obradowała Rada Naczelna Polskiego Stronnictwa Ludowego, gdzie podjęliśmy stanowisko, aby rozpocząć rzetelną debatę na temat wejścia Polski do, do Unii Europejskiej, bo trzeba zacząć tłumaczyć, jakie są korzyści, może są jakieś zagrożenia, niech są ryzyka, ale trzeba o tym zacząć rozmawiać.
Bardzo dobrze. Są ryzyka.
Nie może być temat tabu, szczególnie przy tych zagrożeniach i wyzwaniach, które przed nami stoją. Ale z naszej rozmowy chyba jednak wynika, że jest nadzieja w tych trudnych czasach, ale to wszystko zależy od nas. O tym
Jest nadzieja na rzetelny rząd, który te szaleństwa obecnej władzy zakończy.
i miejmy nadzieję, kończąc, że ten e, rzetelny rząd, który zakończy te szaleństwa, zacznie funkcjonować już po najbliższych wyborach parlamentarnych w Polsce.
O to się będziemy modlić.
I będziemy pracować ciężko, żeby tak się rzeczywiście stało. Panie ministrze, bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Dzięki.
Dziękuję.